Witam serdecznie. Chyba trochę zwalczyłem ścinanie się. O, zdecydowanie. Cześć Stasiu. Stasiu bawi się w domek, a przede wszystkim bawi się w firmę budowlano-remontowo wyburzającą konstrukcję, tak? Tak, Stasiu? Stasiu wyburza głównie. Tata buduje, Stasiu wyburza, tak? Tak. Dobrze, to Stasiu teraz może zbuduję ci tu jeszcze raz, a ty sobie tam zamieszkaj. <laughs> Szybka budowla, bo to wiecie. Szybkie, proste konstrukcje zawsze są najlepsze. O, proszę bardzo. Sam bym zamieszkał w takim domku. Dobrze, proszę Państwa. Zdaje się, że muszę wejść w te przyjemnie otwarte, oczekujące na nas drzwi, ale muszę coś odpowiedzieć. Muszę coś odpowiedzieć z tego względu, że tak jak obiecałem w poprzednim filmie, że nagram to, co ktoś w pierwszym komentarzu wspomni. No i pierwsza była, tak po formie pisania stwierdzam, że była Wyatin. Chciałaby jedną z części Tifa. Niestety nie mam Tifa, zresztą już go zrobiłem, także cała seria z Tifa, chyba 106 odcinków, jest dostępna u mnie na kanale, nawet jest w formie playlisty. Także jeżeli nie obejrzałaś jeszcze całego, no to jest tam trochę tego. No także skoro tego nie mam, to po prostu dlatego tego nie nagrywam, to nie dlatego, że olałem. Natomiast następną w kolejności, następnym użytkownikiem, który coś wymienił, był Vertiga i on zażyczył sobie, zażyczył czy zażyczyła, tego nie jestem pewien do końca, w każdym razie wstawiając statystycznie pewnie zażyczył sobie właśnie Nightmare House 2 i dlatego to włączyłem. W menedżerze zadań po prostu powyłączałem wszystko. Czy ja to już byłem? A, tak, ja to już byłem, mam lekkie déjà vu z tego względu. Auć, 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 tak. Z tego względu, że kiedyś już to nagrywałem, tylko usunąłem sobie. A co za... Aha, to ściana. <laughs> Tak, latarka mi tutaj wierzga, nie wiem dlaczego. Wyjść stąd nie mogę. I w takim oto stroboskopie wrednym muszę... Tutaj jakaś para mnie straszy. Tam jest chyba jakaś apteczka i amunicja, tylko że Tylko że jak się ma taki stroboskop, to niewiele da się zrobić. Dobra, idę tu. O kurczę, Stasiu. Stasiu, Stasiu, Stasiu. A, bo tu... Kurczę, mnie zaatakował jakiś pan. Stasiu, idź zamieszkaj sobie. Na chwilę. W domku. Oczywiście drzwi zamknięte, ale to nic. Mamy co? Drabinkę. Dobrze, dobrze, już idziemy, już mi się latarka nie miga. Stasiu, poczekaj, bo spadniesz, no koleżko. Co chcesz teraz? Zbudować jeszcze raz? Nie zbudować. No i dobrze. O, o, o! To było ciekawe. Możemy użyć racy.
Tata. Tata.
Słucham cię, co chcesz, szanowny panie. Oczywiście nie wiem, o co chodzi. Stasiu ostatnio przeszedł na taką formę werbalizacji, gdzie każde jego zdanie brzmi mniej więcej e, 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 i do tego jeszcze dochodzi taka pantomima. Także czasami z tej pantomimy można się domyślić, że albo chce coś zjeść, albo na przykład ostatnio, a wielkie osiągnięcie, proszę Państwa, brawa dla mojego syna, bo woła, kiedy mu się chce siku i na nocnik idzie. No słuchajcie, to naprawdę wydawać się może, że to jest takie banalne, ale jak będziecie sami mieli dzieci, to zobaczycie, jaki to jest postęp. Kiedy dziecko już wie, kiedy chce załatwić potrzeby fizjologiczne i nie załatwia ich, że tak powiem, w biegu gdziekolwiek, tylko już, Stasiu, chcesz wyjść, tak?
Nie.
Nie? No to siedź tam. No, bo my tu siedzimy razem, Stasiu w swoim domku zbudowanym, a ja tutaj na krzesełeczku moim. Dobra, ta latarka też, kurczę, daje bardzo ograniczone pole widzenia. Podładujemy. Wiecie co, po wczorajszym filmie Staszku, czego sobie znowu życzysz? Tu? Już? Tu? Już? Gling, gling. O, się zebrało na czuło, żeby się przytulać teraz. No, no mów. To śpiewasz piosenkę, tak? Tak, to była piosenka, jedna z wielu, autorstwa mojego syna muzykalnego. A wrócę do tematu, bo chciałem powiedzieć, że jestem Co ja zrobiłem? Nie wiem, co ja zrobiłem. Mikrofon mi się przegiął. Jestem pod wielkim wrażeniem waszego odzewu po wczorajszym filmie, po przeglądzie tygodnia, gdzie oznajmiłem właśnie moją chęć wypróbowania partnerstwa w ramach YouTube z jakąś tam firmą. Już nie pamiętam. Take One Media chyba, czy jakoś tak to się nazywało. Wiem, że tych firm jest dużo, to są jakieś tam coś. Najogólniej można powiedzieć zrzeszenie twórców na YouTubie. No śpiewaj już, widzę, że chcesz. <laughs> Pięknie. A może domek zbudujemy jeszcze raz? Nie? Dobra, to ja idę dalej. O, o! <laughs> Tu gościu wszedł pod prysznic i nagle bardzo szybko z niego wyszedł. Ciekawe dlaczego. Wodę se gorąco odkręcił. Na pewno, no właśnie, no to widać od razu. Odkręcił gorącą wodę. Słucham cię, Stasiu, znowu. Tu jakiś poltergeist, przewraca szafki. Ogólnie prysznic. Prysznic w takich miejscach kojarzy się raczej źle. Z prysznica nie powinno korzystać więcej niż powiedzmy 5 osób w danym mieszkaniu. <laughs> No nie, no oczywiście jak ktoś ma większą rodzinę, to czemu nie? Ale takie publiczne... Stasiu, kanał na YouTubie ci otworzy. <laughs> Kanał na YouTubie trzeba Stasiowi otworzyć, na którym Staś będzie mógł swoje piosenki nagrywać. I od razu mówię, to nie by... Co? Oż ty. I od razu mówię, to nie będzie... Słucham. Wow! I od razu mówię, że to nie będzie Gracjan Rostowski. Jaki? Rostocki. Kurde. Rostowski. Kurczę, mi się skojarzyło wszystko politycznie. No teraz pewnie się wyjdzie. Kurczę, mylę ciągle klawiszek. Staszku... Stasiu, już naśpiewałeś, no. Niszczysz mi mój klimat, wiesz, to ma być horror, a nie domowe przedszkole. No ja przepraszam bardzo. Chociaż to może to też swego rodzaju horror. No dobra, śpiewaj, szybko. Już? Już. Także jak się Stasia pyta, czy już? O. Świetnie, ja już się cieszyłem, że bez latarki mogę chodzić. Jak się Stasia zapytacie, czy już, to Stasio odpowiada ciu.
Także jestem naprawdę bardzo, bardzo zaskoczony odzewem waszym po wczorajszym moim filmie. Śpiewaj już. No dobra. I szczerze mówiąc, obawiałem się, że z większą krytyką się spotka moja... Łop! Łohoho! Zgasiłaś mi latarkę, dziewuszko. Jak możesz tak biegać i się nie pośliznąć na tym całym dziadostwie? I tu na bosaka. Wow, tam jest ciemno, nie idę tam. Latarka mi nie działa. Czy ona mi... A, ona mi ukradła latarkę. To świetnie. Tutaj ktoś chodzi. Ale ja nic nie mogę, ani nawet machnąć siekierką, nic. Stasiu... Tak, tak, wiemy. Pięknie śpiewasz. Domowe przedszkole. Wszystkie dzieci kocha. I o! Ho, ho, i chce. Byśmy, ta dziewczynka naprawdę, na pewno... O, jest i moja latarka. O, i zniknęła ta osoba stąd. Ciekawe, czy ta osoba tutaj miała coś realnego do powiedzenia. Komputer, prawda, wspaniały pececik. Oczywiście jak prawdziwy... <laughs> O, bach, spadł komputerek, tak? No niestety. Mój syn jest bardzo wrażliwy, jeżeli widzi, że jak coś spada. Patrz, coś... O! Jak coś spada, to jest niedobrze. Tu zamknione. Tu też. To może tam się wreszcie przejdzie. Wow, coś mnie pchnęło. Czy to ta butelka na mnie tak zadziałała? No nie wiem. W każdym bądź razie jesteśmy tutaj. Co tam jest? Jakieś łóżka są. Sala chorych. Bardzo chorych. Ło! Coś się wydarzyło, nie wiadomo co. Byłem tutaj i ślizgam się jak po lodzie. Wow! Rozumiem, że to zaproszenie. Dzień dobry, ja cię widzę. O, już cię nie widzę. Szczerze mówiąc, nie wiem, co tu się...
Zombiaczek? Halo, ja cię widzę. Nie mogę zapalić latarki, ani nic nie mogę, ale cię widzę. Wow, wow, wow. Wow, to ja tu wchodzę. Aj, ej, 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 ej. Aj, tutaj są rączki na tym podłodze, czyli nie jestem pierwszy, który tu wszedł. Nie wiem, o co tu chodzi, nie podoba mi się. Oho, ho, oho, ho, cholera. No tak, to jest piękne miejsce, cieszę się, że tu wylądowałem. No jest cudownie. Ile to się nagrywa? 12 minut. No dobrze, a może ja bym chciał otworzyć te drzwi na przykład. Nie da się. No przecież tu nic nie ma. Jakiś bezsens po prostu. A, już wiem, bo teraz jestem w swojej podświadomości na pewno. Tu były drzwi, ale już nie ma. Dobrze. Rozumiem, że mam chodzić raz w lewo, raz w prawo i tu coś się będzie zmieniać. Sukcesywnie, tak? Tak, Stasiu? To kolano moje. Słynne zresztą, jak się ostatnio okazuje. To jest coraz krótsze, jak tak chodzę w tej z powrotem. <laughs> Słucham. Słucham, na kolano byś chciał, żebym... Widzicie, jak to jest? Jak to jest z dzieciami? Już nie chcesz? Dobra. Przeszedłem się tam i z powrotem. O, jest coraz ciaśniej. O, i jest już tak bardzo ciasno. <laughs> Latarka odmawia mi posłuszeństwa. Dobra, to jest ciekawe dosyć. To jest... O! Ho, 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 ho! No tak, zapomniałem spojrzeć się w górę. <laughs> Powiem wam, że to było fajne. Dobrze. Wczytywanie, tak zwana kreska. No ten odcinek mi się podoba i z jakichś względów Stasiowi też się podoba. Pewnie dlatego, że Stasiu jeszcze jest tak malutki, że w ogóle nie widzi, co tu się dzieje, nie wie, o co tu chodzi. I bardzo dobrze. Tak? Tak. <laughs> Ha, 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 ha. A słuchajcie, tak w ogóle to za 5 dni są urodziny Stasia, wiecie? 2 lata kończy już. Wyobrażacie sobie, że to już 2 lata? Pamiętacie jeszcze, jak wrzucałem filmy, kiedy nie byłem tatuśkiem? Pamiętacie? A teraz już jestem. Tak, Stasiu? I już mój synek ma 2 lata, jak ten czas leci. A na YouTubie prawie 4 lata już funkcjonuje. To już naprawdę jest zaskakujące. Dobrze, Stasiu się znudził i idzie. Także dziękuję wam bardzo za ten wasz niesamowity odzew pod ostatnim filmem.
W ogóle się nas zawiązała też bardzo ciekawa dyskusja na temat tego, czy warto łączyć pasję z zarabianiem. Tak mi się wydaje, że to do tego się... Następny ten rozdział, operacja. Czy warto łączyć pasję z zarabianiem? I powiem wam, że sam tak na dobrą sprawę nie wiem. Fajny księżyc, naprawdę mi się podoba. Tylko te szyby takie brudne, nikt ich nie umył. Siekierką je umyję. Myju, myju, myju szyby siekiereczką, hej. Nowa metoda mycia szyb siekiereczką, hej, hej. Patent własny, zakaz kopiowania, rozpowszechniania. Co się stało, Stasiu? Zajrzymy sobie tu czy tu? A, tu nic nie ma, więc chodźmy tu. Uch, o.
You are now entering the surgery department. If you require any assistance, please contact a nurse at the nearest nursing station for more information.
Przyszedłeś na blok operacyjny, jeśli potrzebujesz jakichś informacji, zgłoś się do... Au, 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 już mnie tu nie ma, przepraszam, panie kasjerze. Kurde, jaki nerwus. Masz. Jeśli potrzebujesz informacji, zgłoś się do pierwszej pielęgniarki. Oj, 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 oj. Dobrze, wiecie co? 15 minut, 16 i 43 sekundy to jest dobry czas, żeby zakończyć chyba ten odcinek. Chociaż kurczę, może dopchnąć do 20. Dobra, tu nic nie ma zasadniczo, tu był tylko ten pan. Tak, czy łączyć pasję z zarabianiem kasy? Instynktownie idziemy tam, gdzie ciemno. Zamknięte, na szczęście. Coś tam się kołacze. Tłucze i tak dalej. Czy zarabiać... Powiem wam, że... Cicho, nie szeptać mi tu do ucha, bo już się zdenerwuję, kurde. Klimat to ma jednak ta gierka, trzeba przyznać. Cholera! Bo się nie mogę skupić. Bo się nie mogę skupić. Staszku, nie mogę się skupić przez ciebie. Staszku! Staszku! To jest moje kolano. A chcesz na kolano, żeby usiąść. No tak, zapomniałem. Mhm. Że ona mi tu podpowiada, że inaczej by nie pracowała, gdyby jej praca nie była pasją. I tak by, wydaje się, że to by było super.
Ja lubię.
Nieprawda, Stasiu. Ła, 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 o, tam gazy śmierdzące są jakieś.
Nawet nie wiedziałem, że tam coś śmierdzi, ale mnie znowu coś śmierdzi. O, ale gryzie, ale gryzie. O. Idziemy znowu pod prysznic. Wspaniały pomysł, tak? Pod prysznic. Dobrze, tu będziemy kończyć jednak. Ja to sobie pogadam. Łączenie pasji z zarabianiem.
We would like to take a minute of your time to notify you. There is something behind you.
Stasiu. O, świetnie! Ha! Ha, you missed. Wow! Ale beret. Staszku, proszę cię, idź zobacz, co jest na balkonie, co? Co jest na balkonie? O, widzicie? I zaraz będziemy wiedzieć, co jest na balkonie. Staszek poszedł sprawdzić. Wczoraj mieliśmy fajną sytuację. Kot sąsiada przyszedł do nas przez pomyłkę. <laughs> Taki, kurde, fajny koleś. Tak by się wydawać mogło, że to jest idealne rozwiązanie, jak się zarabia na tym, co jest pasją. I szczerze mówiąc, ja bym tak chciał, chociaż domyślam się, że może być taka sytuacja, że zawsze praca zawodowa, zwłaszcza jak się pracuje w jakiejś firmie, gdzie ma się szefa i tak dalej, może rodzić pewne takie sytuacje stresowe, nerwowe i coś, co było dla nas pasją, Stasiu, coś, co było dla nas pasją, może się stać po prostu, zacząć się kojarzyć ze stresem pracowym. Ale gadasz, Stasiu, wiesz co, musimy zmienić grę, bo tu w tej grze to mi rujnujesz cały klimat. O, właśnie. Żona, no to chodź tu mówić, a nie tylko tak suflujesz. Idziesz? Żona nie idzie, bo robi obiad. No dobrze, ale a wiecie co, ja tu i tak zapisuję. Także czy zarabiać na pasji swojej, czy nie? Ciężko powiedzieć. Myślę, że można to pociągnąć ten wątek i jeszcze kiedyś o tym pogadać. W ogóle bardzo ciekawy temat. Tak, żona tu mi podpowiada, że stres to życie. No choć może powiesz mi, bo tak mi głupio powtarzać po tobie ciągle. No może. Także stres to życie, życie to stres, a stres to nerwosol, a nerwosol to jest lek, a lek to jest apteka, a apteka to pieniądze, więc szybko zarabiajmy pieniądze! To jest wniosek najlepszy. Dobrze. Koniec. Dzisiaj chaos straszny. Mam rodzina na głowie, to jednak kurczę się ciężko nagrywa. Chaos niesamowity, nie wiem w ogóle co mam mówić, kaj idę, co robię, po prostu nie wiem, nie wiem. Dzięki wam za oglądanie, dzięki w ogóle za całe wasze wsparcie i pozdrawiam was, zapraszam do następnych odcinków, cokolwiek będę nagrywał i wrzucał na YouTube'a.
Trzymajcie się, cześć!